Cześć, ja jestem K dwa death, a to jest Medieval dwa Total War The Third Age mos jeden siedem.
Would you believe I'm just laying low?
No tak, tutaj mamy dwóch, teraz zauważyłem, że mamy tutaj dwóch zabójców wrogich. Więc jednego się pozbędziemy już.
Death.
I tutaj widzę, że my mamy dwóch, o kurde, nieźle. Tego to samo. Ostatnio tu bitewkę chyba wygraliśmy. To już nie może, a nie może.
Name the target. I shall not fail.
Dobra. A ty? A ty nie możesz, dobra, chodź wyjdź. Yy... A, bo oni dostali cechy ogólnie. Udało mi się to wszystko. Ty idziesz tu. Tobie a, a, ja armię wymieniłem, ale ty masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie no, spoko masz. A, ja zaraz Romana zabrałem. Dlatego tak. Ty idziesz do tego. Ty idziesz prosto. Też prosto. Też prosto. Dobra, tutaj się przeszkolowują, przeszkolowują się jednostki. Tutaj cztery tury. Tu jeszcze turę będziemy to oblegać. Więc bardzo fajnie. Zaraz przejmiemy tą prowincję, będzie tutaj wieżyczka nam świeciła fajnie. To jest chyba dotąd granica, no. Więc jest... Okej. Ty wieżyczkę jeszcze tu rozstawisz. Będziesz tutaj rozstawiać? Tutaj, o kurde, ile kuszników. Nie wiem, czy nie za sporo tych kuszników. Już piechota zrekrutowana. Tutaj to samo. Tu jest jedna, ale na razie nie będę rekrutować. Zobaczmy, jak mamy z inwazjami. O, Mordor trochę wrócił. Ale słabo, słabo, bo wszyscy się nawalają, nie? Złe frakcje. Dobra, ale oddamy turę. No i tutaj nie ruszyłem tych zabójców, trzeba na front wysłać. No teraz front mamy na północy. Tylko. Na południu to jest tylko dokończenie. Po prostu zajmowanie miast, które pozostały po dzikich ludziach. I na południu mam nadzieję, że nie będziemy musieli walczyć.
Bo wystarczy, że z tak mocnym przeciwnikiem Karnor walczymy. To i tak ciągle wojsko dosyłamy, nie? Ja bym chciał, żeby wreszcie Mordor i Harad się pogodzili. Wreszcie to szło normalnie jak trzeba, nie? Złe frakcje na dobre. W modyfikacji też mos, tylko że na wersji jeden sześć jeden. jeden sześć jeden? Nie, jeden sześć dwa chyba. Ta jeden sześć coś tam, na najnowsze, chyba jeden sześć dwa. To na tej modyfikacji tam był taki skrypt siły dobra na złe, że nawet to było fajne, bo te dobre frakcje nie mogły się nawzajem atakować, z tego co wiem, i złe tak samo, więc tylko walczyli no tak jakby w sojuszu byli ciągle. To było dobre. Tutaj tego skryptu widziałem, że nie ma. No nie ma. Ale to... Chociaż oni się pogodzą. Dobra. Koniec tury. Wzrost, wzrost cechy, dowodzenie plus... O ty, dowodzenie plus trzy. Namiestnik. O, doszkol od razu. Dobra, Isengard to już doszkolone. Gineard. Doszkól. Dera coś tam. Tak, doszkolimy. Tirintanduin. Tutaj coś... A, tutaj się naprawiali, spoko. O, wreszcie doszkolił się. No, no, no. Tutaj gdzie to jest? A, już wiem. No to jest dla dzikich ludzi. Polepszone runy, świetnie. Jestem z runem. Wrogowie Harad. A, dobra, dobra. Jest. Znaczy, czekaj. Mordor z Haradem nadal walczy. Niedobrze, ten Harad powinien być tu. No chyba, że sobie poradzi Mordor z Haradem.
Fighting.
Nie wątpię, że nie poradzi, ale długo to będzie trwało.
We have completed.
Tak, o, dam po prostu wam cel i będziecie szli. Powoli.
This way. This way.
Jakby można ich pozdejmować. Czekaj. Nie da się ich zwolnić. Żeby można ich zwolnić, to ja bym rozwalił ich zwolnił i by był spokój.
No sleeping here.
Sześć tur. Pooblegamy sobie. Tu jest już, yy, widzę, że Mordor. I bardzo dobrze. Będzie lepszy handel z Mordorem. Tu oblegamy. Oni, jestem pewien, że oni się poddadzą, więc nie ma problemu. Nie wiem, czy później siły nie przetransportuję tędy. Czy nie będzie bliżej. Możliwe, że będzie tędy bliżej. Tak o. No to już mam drogi fajne, nie? Niż tędy naokoło. Też są dobre drogi, ale tędy chyba bliżej. Tędy się nie da przejść, no i dobrze. W jeden sześć dwa to dało się przejść. Co może i dobre było, ale trochę jakby no... No normalnie to by to nie dało się przejść. To jedynie przeszli po, ten, po to armię umarłych, coś takiego było. I tylko wtedy. A tak to nie było, nie, nie było to przejście używane.
Sleeping here. Come on, listen up. Pick your feet up. No sleeping here. Get ready for fighting. Come on, orcs! Orcs! Move! Listen up!
Ty chodź tu. No właśnie. Sobie tu posiedź.
Listen up! Pick your feet up! Orcs!
A wy wszyscy tutaj do miasta.
Listen up! Come on!
Pięknie. Tak właśnie, mamy tutaj taką armię. Tutaj też mamy armię. Tu widzę, że dowódca nam ucieka.
Death or destruction.
O ja, cztery to nie zdążę, dobra. Tego zabij.
Death.
Pięknie. Jeszcze coś, powiększony świt, powiększony świt. Zobaczmy. Zabójcze zdolności, zabójcze zdolności. Jest fajnie.
I respect you, my enemy. It will be an honor defeating you.
Tego kolesia trzeba zabić. Nie da rady. Dobra, to czekajcie tu po prostu. I teraz tak, tym dowódcą ja chcę to zaatakować, tylko ja zrobię save'a, bo nie wiem, czy bitwa nie będzie. Bo tutaj taką mapę losuję, że ciężko jest to wygrać. Czekaj, jeszcze raz zobaczę. Nie mają katapult, mają jednych strzelających, drugich strzelających. No i tutaj jeszcze, chyba. Więc zagramy sobie bitwę. Heh. Co odcinek praktycznie bitwa.
Okej. Jestem z powrotem. Poczekamy sobie. I rozmieszczanie. Wywaliło mi grę, bo nieraz wywala, jakby klikam czekaj, nie? Nieraz się tak zdarza. To samo, nie? Z jedną armią, tak jak wtedy. Nic się nie zmieniło. Może teraz tak rozstawię? Może właśnie tak. Tylko tak oni będą. Tu cztery oddziały. Na lewo to samo. Oj, cztery jeszcze zostaną. Na tyłach. Oni idą do przodu. Widzę, że się nie bawią. Dobrze. A nie, uciekają. Na górkę idą. To my za nimi też. Tu z tej strony zachodźcie.
Dowódcę oczywiście do przodu. On zawsze jak jest bliżej, to zwiększam morale dla wojska. Zwiększaj, no i też on może podekspić, ale podekspić to bardziej jest tak, że jak walczy. Dobra, jeden oddział nas strzela, drugi strzela. Dowódcy do przodu. Tak doślemy. Zadni wróg.
If we continue like this, we will smash the enemy.
I też z tej strony do przodu wszyscy. Strzelać tych. Dobra, miotacze może nie ruszajcie, tutaj atakujcie. Jest zabity dowódca, pięknie. Ale to, no i tak i tak dużo daje. Zadni wróg. Strzelaj tylko do tych. Ty walczysz nie za bardzo, nie? No i dobra, tu się ustawisz. Może to i dobrze, tutaj się ustawisz. I teraz tu. Tu strzelać. Tu są wybijani już maksymalnie.
Weźcie się tutaj przestawcie. Moi kusznicy. Się tak zastanawiam trochę. Żeby nie kuszników wymienić na łuczników. Łucznicy co prawda trochę słabszy damage mają. Słabsze obrażenia zadają. Ale... Ale za to ten. Ja myślałem, że ty uciekasz. Atakujcie. Słabszy mają, słabsze mają obrażenia łucznicy, ale za to szybciej strzelają. Więc to takie podejść. Wy już będziecie ich gonić. Gonić. No i tu. Tu ich atakować. No i mają... Arnold ma strasznie dobrych łuczników. Ja się boję, jakby z elfami walczył i oni by kusznikami. Łucznikami znaczy atakowali. Ale ze złych frakcji, no to chyba Isengard ma najlepszych strzelców.
The enemy are badly.
Nie wiem.
The battle is very much in our favor. Victory will be ours.
Piechota też nie wiem, czy ma najlepszą. Ze złych chodzi mi. Bo ze wszystkich to krasnoludy mają najlepszą piechotę. Dobra, ty już nie postrzelasz chyba. Tu się przebije, trzeba mi pomóc. Tutaj jak? O kurde, ale tu wybili. trzydzieści jeden zostało. Trzeba tu pomocy. Dobra, wy ich nie gońcie. Dawajcie tu.
Dowódca. Atakuj tych. Hmm, szyk formować. Ale no tutaj ciągle tych wystrzeliwuję, to jest dobrze. Te dwie armie tutaj proszę. Jeden został. Nie, kilku. Trzech chyba. Ty idziesz na tych. Nie wiem, na tych idź. Dobra, tutaj uciekają. To jeszcze co zostali? Tylko miotacze. Ich. No, koniec bitwy. Wygrana.
No i strać oczywiście. Cała armia do piachu. Pięknie. Zobaczymy, czy on zaatakuje, czy nie. Tak, co nam brakuje?
Get ready for fighting.
Raz, dwa, trzy, cztery. To starczy, to starczy. Oczywiście. Piechoty ciągle brakuje. Nie wiem. To ci doślę chociaż.
Group you louds. No sleeping here.
Aj, aj, aj. A dobra. Tutaj jeszcze mam armię.
Pick your feet up.
Ja tak opuszczę. Niech on zaatakuje. No poczekać, zaraz będę chyba oblegać tą Morię, bo no mnie to wkurza. Oni tutaj ciągle się wysypywali. Morię zajmę, to oni może nie będą atakować Morii, tylko tędy ciągle chodzić i tutaj będę ich jakoś zatrzymywał, no nie? Tu pójdę na północ trochę. Tu jest miasto. I tu jest miasto. I tu jeszcze.
Get ready for fighting.
O, tu jeszcze oddział. Czemu on nie był wyznaczony?
An objective. No sleeping here.
Tu też idzie. Tutaj. Ładnie trzy.
Complete.
Właśnie, zobaczmy. Łucznicy mają siedem zwarci, to tam mnie nie obchodzi mnie. cztery z pociskami, atak pociskami cztery. Kusznicy. O kurde, o wiele lepiej. No obrony też mają lepsze, ale no oni i tak padają. Obrona trzynaście, a tutaj mamy dziewiętnaście. Atak siedem. No widzicie, tu ma pięć, obrona niby mniejsza, ale się jakoś lepiej bronią. Mają ten mur włóczni. Niestety. No, pamiętam, że wcześniej, w wcześniej wersji oni mieli dwadzieścia jeden, coś takiego. Czy dwadzieścia dwa obrony. Ataku też chyba mieli trochę więcej. Ale może, może byli za mocni. I zostało to zmniejszone.
We have completed.
Właśnie, wami ruszałem, ruszałem.
No sleeping here.
Tutaj. Trzeba trochę...
Death or destruction, Kaiser.
Uhuhu. O Boże. Chodź tu.
And the right target is?
Padłeś. Żeś mi tutaj tylko nie przyszedł.
Name the target.
Też padłeś.
Fail you.
Dawaj, zabójcę.
No tu mamy
It will be an honor defeating you.
Gandalf Sprawiedliwy. Z nim jeszcze nie walczyliśmy, nie? Oddział Gandalfa. A ten co ma? No teraz nie zobaczę. Dobra. To tak. W następnej turze zobaczymy, co on tutaj zrobi i postaramy się Morię yy, już powoli atakować. Ale to już w następnym odcinku, więc trzymajcie się i na razie, hej.